Siemano, siemano, z tej strony Ksawery. No, w sumie Nikosriko, bo tak jest. No, dzisiaj gramy w Pet Simulatora i muszę to drugi raz <laughs> nagrywać. Więc no. Dajcie łapeczkę w górę. No i będzie git, fajnie będzie. No. Dzisiaj w takiej formie, że gram na tablecie. Dzisiaj sobie trochę tego pokopiemy i jak mi się uda. No i fajne, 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 fajne nawet. Patrzcie. To zdobyłem. To już sobie wziąłem. Dwa red. Skąd? Magnet, karton, strange. Ej, dobre, nie? Dobre. Pety, nie? Kurde, to te dwa pety. Jeden był za 50, potem był za 100. Nie. Nie był za ileś. Był za ileś tam. Kupiłem go i potem był za 50, nie? Kupiłem dwa. Tego to zrobiłem z tych. Z tego Esther Axolot. Zrobiłem tego tam na samej górze 12Q Exer Axolot legendarny. No. Tyle mitycznych mam z tego biom, no, z tej krainy. No i jakoś mi się to udało zrobić, co jest grane. Oh my god. Muszę zbierać. No. Ja mam 93 miliony gemów, a wiecie, ile wcześniej miałem, bo coś wydałem i coś mi się stało. Nie pamiętam. Miałem 10 milionów, a nagle mam 93 przez ten biom. Ja widzowie chyba spędziłem na tym, nie wiem, chyba z 2 godziny, żeby to zrobić. No. Ciężko było, ale mi się fajnie chociaż grało. No. Nie będę otwierał petów, bo i tak tu lecą chyba po 8 jajek. Czasami. Co się tak wolno niszczy? Mam lagi chyba.
I ziu, ziu, ziu. Nie wiem, czy pójdę na tajną plażę, ale okej. Chyba mi coś wypadło. Zbieram 200 milionów tych coinów, tych takich tutaj. Widzicie mojego palca, bo gram na tablecie. Nie wiem, czy to już mówiłem. <clears throat> Przepraszam, od kogo? Nie moje. Nie. O kurde, ile tam tego jest. Wow. Potem to przerabiam, potem znowu przerabiam, a potem już się nie da. Zobaczycie gdzie. Wow. Dobra, robimy to, to. Dobra, niech będzie tak 100, jak dropnę tego 100, to będzie git. Dobra, nie będę wam zanudzał film, więc zaraz się będziemy widzieć. Dobra, widzowie, <clears throat> mam już 102 miliony gemów. No i co? I idę to zamienić te wszystkie epiki na jakieś lepsze. Nie. Tu idziemy na ten świat. I tutaj to przerabiam. Bo innego wyjścia nie mam. Potem to gdzieś przerobię. Zaraz wam pokażę, jakie pety się z tego robią. Te. To są te. Czekaj, nie. To. Shiny się robią wtedy. Ja nie wiem, czy to coś w ogóle robi. No to są i tak shiny, ale po prostu lepiej.
Co jest? Co to przecież? Nie. Widzowie, pety mi się zbugowały. Ja zapominam, że tak nie wolno robić. Dobra, zaraz się znowu widzi. Dobra, jesteśmy ponownie. Ja nie mogę, jak to zmaściłem. W ogóle ile ja mam mocy? Ej, czemu? Halo? Coś się zbugowało, ja mam 100. Drugi, co jest? 102. Znowu na to samo. Się zbugowało. No, szczerze, tutaj nic nie mamy. No nic, a w sumie mamy tyle tych petów. Petów, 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 petów. W sumie jakbyśmy tego dali zamiast tego, to byśmy zrobili Aha, czyli się nie... Mogę wam dać, tylko napiszcie jakiegoś z tego peta. Nie, to było 16 kół, tylko jakiegoś z tego, na przykład tego, jakiegoś jednego chociaż. Napiszcie, jaki macie nick, bo wtedy nie będę wiedział. W Roblox oczywiście. To napiszcie w komentarzu, bo może wam wybiorę jedną osobę, której dam jednego peta. Okej. Dam, ale tylko jednej. Mogę dać, dobra, max dwie osoby. Max dwie osoby. Jeden dzień. A to mi w ogóle... To mi zabiera, nie? Mhm. Dobra, zróbmy to tak, jak trzeba. Zróbmy to tak, jak trzeba. To zróbmy... To nawet nie pasuje. Tego i tego. Ciekawe, czy będą mocne. Jak będą mocne, to jednego komuś dam tego mocniejszego. Wybiorę sobie dwie osoby. Będzie git, no ale koniec tego odcinka, więc papa, subskrybujcie kanał, dajcie lajka i będzie fajnie. Więc do zobaczenia w następnym odcinku i napiszcie w komentarzu swój nick i czy wam się podoba. No, taki jakby, taki, no, na tablecie grać. No to papa, do następnego.